Jezu!
Spadłem prawie.
Ej, da się. Co to jest? Jesteśmy już na wolności?
Mam nadzieję. Co jest?
Czemu tutaj? A tutaj nie ma chyba ludzi, więc chyba jeszcze nie.
<laughs> Nie, no i są tam samochody, więc chyba tak.
Ale nikt nie chodzi, wszystkie samochody są ten.
Może niektórzy są w pracy, a my nie widzimy ludzi z tak dalekiej wysokości.
No nie wiem. Halo, jest tu ktoś?
Ale nie wiem, jakieś biuro.
Halo?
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 Nikogo nie ma chyba. Ja, cześć, nie ma.
Jeszcze nie koniec. Ej, tu jest pełno jedzenia! Tutaj.
O kurde.
Woda! A.
Banany! Nie, czekaj, co to jest? A nie, banany jeden.
Ej, tu nie patrz.
Jem wszystko.
O, nie. Dobra, ale ja głodny byłem. Ej.
Więcej!
Dobra, mamy, dobra, ja idę dalej. Ej, kurde, tu jest pełno jedzenia. Ale tu jest... To chyba jest dalej dalej są te poziomy, ale... To jest chyba jakiś fajny ten poziom.
O Jezu, sorry.
Co to?
Ej, co to jest?
Fun?
Co?
Ale nie no, jeszcze... Żeby tu nie wchodził, jakaś zabawa. Bo to może być...
Albo jakiś pokój, albo kolejny poziom.
No właśnie, może kolejny poziom, już ten szósty, co nie?
Albo jakiś pokój dla dzieci, czy coś.
Ale myślę, że to już jest kolejny poziom.
Przecież dla dzieci tutaj jest biurowiec jakiś.
No właśnie, więc to raczej kolejny poziom. Przedłużać jest. Co to jeszcze można...
Ja teraz się skapnąłem, że telefonu nie mam.
Ja też nie mam właśnie telefonu.
Nie wiem, czy mi wypadł, jak tutaj wpadliśmy, czy co.
To są oznaczenia kruk. Nie wiem, jakieś...
Kruk, kruk.
O, tutaj więcej jest jedzenia i picia. Jezus, jakie kocham pić.
Co? Kochasz pić?
No, wodę. Tu jest wody więcej niż
A, dobra. Chleb!
Chleb!
O, piwo!
Co? Dobra, nie pij go, jeszcze będziesz pijany, co?
To był... Dobra! No jedno tylko, Jezu.
Dobra, nie, jak zajdziesz, to więcej nie pij, bo musimy przeżyć, a jak będziesz pijany, to możemy umrzeć, jakby.
Wow. Kurde, ale ja bym chciał tam zejść.
No. Ale...
Co to? Tory?
Ej, no.
Może sprawdźmy ten poziom FUN. Czy te drzwi FUN.
No czekaj, jeszcze tutaj może coś będzie.
No może. A jak nic, to idziemy do poziomu FUN.
Jedzenie, ej, ej, czekaj, mam pomysł, ej, chodź. Może to być jakiś niebezpieczny poziom i tak chcę nas tylko zachęcić, że niby będzie bezpieczny. Musimy zebrać wiele jedzenia i picia. To się rozdzielmy, okej?
Mhm.
Dobra, zbieram tutaj.
Dobra, to ja pójdę potem ze skrzynki po piwo.
Dobra. To. Nie, w komputerach jest jedzenie. Tutaj. O, ile tutaj jedzenia jest, dobra. Szukajmy tutaj. Okej. Ty, dobra. Ej, myślę, że już będzie fajnie.
Ej, stary!
Co?
Gdzie jesteś?
Przy tym, tam gdzie się pojawiliśmy tutaj.
O, dobra, widzę cię, widzę cię.
No.
Pa.
McDonald's!
Znalazłem McDonalda i to nie...
Ej, to, ej, no na pewno damy radę. Już mamy, jesteśmy pełni.
O.
Ej, chłopie.
O. Tam był monsterem.
Okej, nieważne. Jaki debil. O! Jezus Chrystus, dobra, chodź, idziemy już.
Dobra, chodźmy do tamtego FUN.
Ciągle mam te jakieś dziwne zwidy, to się mi się ciągle dzieje. Nie wiem, to jest. Nie wiem.
Może to od tego, od tej kurde, dobra, Backrooms to będę nazywał, bo to są jakieś zaplecze.
Dobra, tutaj fun. Dlaczego Backrooms? No, zaplecza, dobra. Nie, no to co, biegasz tam?
Ja.
Uuu. Nie wiem, co jeszcze został. Dobra, nieważne, lecimy! Uwaga! O! O! O kurde. To jest to miejsce. Pan. Już nawet tutaj nie ma chyba potworów. Nie wiem, gdzie jest Kirsu. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Mogę tutaj przejść? A ukryję się tutaj. O kurde. Tutaj jest. O cholera, chyba mnie tu nie powinno być, co? Chyba tak, nie powinno mnie tu być. Przyszedł już ten. Jezus, jak on wygląda, mam chyba krew na twarzy.
Jezu, tu jedzie! Nie, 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 nie. Ja zacznę przed nim. Dobra, ja uciekam, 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 uciekam. Uciekam, uciekam. Nie, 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 nie. O, jest, udało się. Dobra, teraz szybko, szybko muszę znaleźć jakieś wyjście stąd. Kurde, no to na głupi pomysł. Mogliśmy tam zostać. Tutaj są jeszcze jakieś potwory, no. O! Znowu miałem ten wstrząs.
Pomocy!
Jezu! Co to było? Ten chłop. Muszę pomóc szybko Kirsowi. Kurde. O cholera, o cholera, o cholera. Kirsu, lecę ci na pomoc! Gdzie jesteś? Kirsu, chodź szybko, chodź za mną, chodź za mną, to jest moja kryjówka, chodź!
Teraz.
Chodź, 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 tutaj. Szybko, chodź, idziemy. Chodź tutaj. O. O, chodź szybko, ukryję się tutaj. Co to było? Co to jest za stworzenie w ogóle?
Nie wiem.
Czego od nas chcą? A to był twój pomysł, aby tu przyjść. A mogliśmy tak poszukać wyjścia do innego poziomu, chyba że...
A tam nic, ale tam żadnych portalów nie było, co mieliśmy robić.
No w sumie musimy chyba...
O Jezu, jest tam, na końcu.
No, chyba, no tak, jest, kurde.
Już zniknął.
A musimy się stąd jakoś wydostać, rozumiesz? Chodź za mną, spróbujemy tak przejść, aby nie zauważyli nas. Nie biegać, pamiętaj. Więc tak. W ogóle Kirsu... Gdzieś się przeteleportowałaś tym portalem.
Nie wiem. Na jakąś scenę.
Uwaga. A na scenę nie byłem tam.
Na jakąś scenę później był tam.
Słyszę go! Słyszę go! Chyba odszedł. Sprawdzę. Dobra, nie ma go tu. Kurde.
Za nami, dobra, uciekaj.
Uciekaj, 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 uciekaj! Szybko, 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 szybko. Tutaj, tutaj. Tutaj. Chodźmy na tą scenę. To jest jakiś duży pokój. Chodź pod krzesło, pod krzesło, pod krzesło. Znaczy nie pod krzesło, tylko pod ten. Ej, gdzie on jest? Ej, zobacz, czy on tam dalej biegnie.
Na megafon roboty zauważyłem.
Kurde.
Patrz, jeśli tutaj na tym drewnianym zrespiłem. Znaczy, wywaliło mnie tutaj, na to drewno. I gdzieś tutaj, patrz, gdzieś tutaj stał ten jeden, zauważył mnie i mnie zaczął gonić.
Wiem, wiem, bo jeszcze
Kurde. Tak goniliście się przez kilka minut.
Mhm.
Ło, co to było? Znowu mam ten stos.
Słyszałem go.
Kurde, szybko, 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 szybko. O, znowu to miałem ten... Jezu, okej?
Tak.
On chyba tu idzie, on idzie. Nie odzywajmy się.
Widzę go, widzę go, widzę za mną.
Nie odzywajmy się.
nie zdziwiłem.
O Jezus, Jezus. Co to jest? Co tam jest? Zabił go. Jezu, widziałeś to? Kirsu.
Tak, tak.
Chodź, wstajemy. Chodź, Kirsu.
Czekaj.
Ja idę na tę scenę, tutaj się ukryję gdzieś. W rogu. Czekam tu na ciebie i tutaj musimy trochę podyskutować.
Gdzie jesteś?
Na tej scenie drewnianej, chodź. Kurde, co teraz mamy zrobić?
Nie wiem.
Jesteśmy, no, w dupie po prostu. Ale plus jest taki, że prawdopodobnie pewnie zaraz skończymy tą wycieczkę. Może to jest ostatni i jest taki ciężki, co?
Myślę, tak. Czy ja tam widziałem jakiś cień?
O cholera! O cholera, o cholera, o cholera!
A zbliża się ten cień, lepiej uciekajmy pod stoły.
Pod stół, pod stół, pod stół. Okej. Wow, znowu jakiś...
Dobra, skaczę.